Nazwałem Józefina naj, najwierniejszą istotą. Nie ma takiej, takiej łomyny, żeby była tak wierna jak Józefina. Nigdy mi krzywdy nie zrobiła. Znaczy, jeżeli uzdrawiam na odległość, to tak samo, jest wyrównanie aury. Ale to teraz w tej chwili nie ma ducha tutaj, nie? Nie ma ducha, to jest... No i tak samo jak robiłem tu, tu, tu kolegę waszego, to, to jest normalnie regulacja wszystkich czakrów po kolei. Jeżeli uzdrawiam na odległość, ja muszę zgodę mieć pacjenta. Umawiam z nim dokładny czas zabiegu. On leży sobie w domu i ja zaczynam pracować nad jego duchem. Nie? Faktycznie tu z Polski już skończyłem też uzdrawiać moją ex-pacjentkę, która po latach wróciła do mnie i bo tam ja zapowiedziane było, że po paru latach ona ma przyjść, bo dostała zgodę na założenie sprężynki, żeby nie zajść w ciążę, bo była uzdrowiona z e, bardzo ciężkiej choroby. Do mnie trafiła, miała dwadzieścia trzy i pół roku, to nie miała już kości, tylko żel w pięcie, w palcach i nadgarstkach. Umierała. I rodzina do mnie przyjechała, bo słyszała, że tam bardzo dużo ludzi pouzdrawiałem z tej okolicy. Najpierw ją uzdrawiałem na odległość, bo ona nie mogła wstać, już nie piła, nie jadła, była chuda nieprawdopodobnie. Najpierw dwa tygodnie na odległość, zaczęła pić i potem dopiero zaczęli przynosić do mnie. Ja mówię, to był najdłużej uzdrawiany pacjent, bo pół roku. To ja mówię tutaj o moim uzdrawianiu, jak to wygląda, że ja po prostu uzdrawiam na odległość w taki sam sposób jak, jak ludzi, a nie proponuję w żaden inny sposób. Ostrzegam wszystkie te osoby, co się bawią czarną magią, że to mają, to za to jest okropna kara. To, co my robimy w swoim życiu, przychodzimy dopiero do góry, do nieba, widzimy, co myśmy nazbierali, nie? Więc ja cierpię tu na ziemi, bo moje życie jest bardzo nieciekawe, nie? Natomiast wiem, że uśmiech dopiero będzie u góry. Ja wiem, że przyjdę do góry, ja już uratowałem setki tysięcy dusz. Pan Bóg powiedział, to są tak twoje dzieci w tej chwili, oni pójdą za tobą wszędzie, boś ty im życie uratował. Czy te, co z piekła wyciągam, czy te, co są uzdrawiane, bo człowiek ma mało. Ja powiem wam taką ciekawą sprawę. Od Stwórcy się kiedyś dowiedziałem, że przeciętny człowiek ma umysł otwarty od dwunastu, od ośmiu do dwunastu procent. Później geniusze mają otwarty między szesnaście a osiemnaście procent, a było parę osób na ziemi, którzy byli na wysokich bardzo poziomach, mieli umysł otwarty do dziewięćdziesiąt osiem procent. I oni już nie żyją. Ja mam bardzo wysoko umysł otwarty, no i dlatego mam te kłopoty rozmawiać z ludźmi. Jak mówię na tematy duchowe, to się ludzie boją, uciekają od razu i wracają czasem po paru latach albo w ogóle. Bo nie są w stanie przetworzyć, to jest rewolucja umysłowa, nie? I dlatego mówię o umysłach, że e, tu my na Ziemi nie mamy w stu procentach, bo to by było niemożliwe. To by nie pozwoliło nam przeżyć tę inkarnację, jak mamy. Nie mamy mieć świadomości Kim jesteśmy u góry? Bo to by ludziom przeszkadzało. Moja matka się mnie zapytała, jaki jest sens inkarnacji? Ja powiedziałem, bardzo prosty. Powiedzmy, że w tym życiu będziesz zgwałcona, byłaś w ciąży, jesteś zgwałcona i zamordowana przez jakiegoś draba. Idziesz do świata ducha, do nieba. No i teraz co? Jest to sprawa, przerwał ci życie w ogóle i, i jest to wielka krzywda dla ciebie. I co, co dalej, nie? Więc Pan Bóg mówi, idź to napraw. Nie masz świadomości teraz, co się stało, kto ci to zrobił. Gdybyś ty miała świadomość, przychodzisz do tego życia i wiesz, że teraz ten chce naprawić ci tą krzywdę i chce, chce się z tobą ożenić, żyć z tobą, od razu odmówisz. Nie, nie ma mowy, to jest morderca, nie. Nie masz tej świadomości. On ma szansę odpracowania tych grzechów. Nie? Że my nie mamy tej świadomości, kim jesteśmy u góry, co robimy u góry, nie wiadomo, co było w poprzednich życiach, chociaż są osoby, jak jasno widzę, że widzą to. Że widzą, że w poprzednich życiach to i to, to się zrobiło, nie? Bardzo dużo krzywdy można zrobić przez hipnozę. Dużo ludzi na przykład idzie na hipnozę, ten mu mówi, co w poprzedniej, znaczy on to widzi, co w poprzednich życiach robił, ale ten mu nie może pomóc i to jest przykre. Ja wam powiem jeden przypadek, który mi moja pacjentka z Polski powiedziała z tą płytą. <clears throat> Powiedziała, że mieszka gdzieś tam południowo-wschodnie rejony Polski i zawsze były powodzie, jej dom był zawsze zalewany. Była tu w Chicago, ja mu zrobiłem wielkie kłopoty zdrowotne. I później pojechała do Polski i była powódź. Powiedziała, no sprzątało nieprawdopodobnie. Ona wzięła tą płytę i prosiła, nie powiem jak, <laughs> ale prosiła, żeby ten dom ocalał. Wszyscy zdębieli. Wszystko było dookoła oblane, jej dom został. Ale to wiara. Były przypadki w Polsce, że kobieta wlała ćwierć szklanki na pełną polską wannę i wyszła, nie, znaczy nie wyszła, musieli ją wyciągać, bo tak pijana. Znaczy to jest normalnie, to kładę na, na płytę uzdrawiającą mnie i ta jest szykowana przeze mnie przez trzy dni woda, ale to mówię, to mogę robić tylko ja tak długo, bo powiem, taką siłę ma ta woda, że no, to jest bardzo silne. No. Ma silne działanie uzdrawiające, odmładzające ta woda. Ma ogromne wartości. Rośliny, to jest też na internecie właśnie, rośliny rosną czterdzieści procent szybciej. To jest tylko w takiej butelce, nie?
Tak, tak.
Ale czterdzieści procent szybciej rosną, rosną po prostu rośliny na tej wodzie. Zwierzęta się niesamowicie, e, niesamowicie rosną.
A dlaczego ona taka żółta jest? Na, na...
No bo jest niefiltrowana, tu nie ma chloru, nie? Ale to po prostu jest tu dużo kamienia, e, wapnia i, i tego. A to jest filtrowana, że ją sobie filtruję zawsze do picia.
To się pije, czy wlewa też do kąpieli?
Do, to jest do kąpieli, a jedną mam zawsze do picia, nie? Herbaty sobie zrobię, zupy na tej wodzie odpowiedniej ilości, nie może tego być za dużo.
Za dużo nie.
No.
I to na płycie dojrzewa, tak? Można powiedzieć.
Tak, tak, na płycie, bo to jest przekaz boskich energii.
I jak długo?
No, czy tam jest popisane na internecie też, jak długo, e, przepraszam bardzo, jak długo to ma być. Osoby, które początkują, nie mogą za dużo brać.
Rozumiem.
Hmm.
Swoje poprzednie wcielenia?
Tak, wiem o tym. Wielokrotnie byłem uzdrowicielem na ziemi, w większości przypadków. I to nawet osoby, moje uczennice widziały, jak uzdrawiam ludzi, jakie cuda robię. Parę razy byłem lekarzem, byłem zwykłym człowiekiem też, byłem człowiekiem, który handlował antykami, byłem doradcą faraonów, z mojej, cała rodzina moja była, także to są już historie. Na ziemi mam tu prawdopodobnie tysiąc czterysta sześćdziesiąte ósme wcielenie, to bardzo szybko to dokonałem końca, nie? Bo to jest moje ostatnie wcielenie prawdopodobnie, jak czegoś nie zepsuję.
A gdzie pan po śmierci się znajdował?
Po śmierci. Śmierć jest tylko taka umowna, bym powiedział, nie ma jako tako śmierci. My jesteśmy przede wszystkim duchem. I nasze prawdziwe życie jest u góry. Tu jesteśmy, każdy z, uczy się.
Był pan na górze czy w międzyczasie?
Gdzie? Kiedy?
No, po tym odejściu.
Każdy z nas po odejściu idzie do swojego miejsca, powiedzmy. Nie?
A ja pytam o pana, gdzie, gdzie pan był? Pan, przecież że pan ponad tysiąc czterysta razy miał, miał...
Tak. Znaczy mniej więcej, po, powiedzmy, po tym życiu idę z powrotem do, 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 do góry, do siebie, do nieba na swój bardzo wysoki poziom. To są, i to są wakacje. Dla każdego z nas. To, mówię, że to nie jest, śmierci się ludzie absolutnie nie powinni bać, bo to jest nasze prawdziwe życie tam u góry. Tu mamy piekło. Także śmierć jest dla mnie, to tylko czekam na ten <laughs> dzień, bo się nie mogę doczekać.
Jakie są wrażenia tam z góry?
Wyrażenia na...
Wrażenia pańskie z góry, z pobytu na górze.
A to nie ma w ogóle, to się nie da, nie da opowiedzieć. To jest... Nie ma czegoś takiego, że mnie otaczają głupcy. Tu jest to misja do spełnienia. Moją misją, tak, wszystkich uzdrowicieli duchowych jest przygotowywanie ludzi do życia na nowej planecie. Bo Ziemia, która będzie za niedługo, ona przechodzi do czwartego wymiaru czasowego i bez zła. Już nie będzie zła i zrobiony dlatego porządek, nie? Mniej więcej te cykle, te, te zmiany na Ziemi następują co dziesięć tysięcy lat.
Człowiek był na Księżycu, nie widział żywego organizmu.
Tak, ale jasnowidzowie widzieli. Jak przywitanie, jak wylądowali na, na Księżycu, nawet jeden z hinduskich, bardzo wysoko uduchowionych, osoba bardzo uduchowiona powiedziała, dlaczego wy tego nie widzicie? No, do was przyszło parę duchów przywitać was na tym Księżycu, tylko ludzie zwykle tego nie widzą. Widzi to jasnowidz właśnie.
A co pan widzi, panie Józefie?
Ja już w swoim życiu, ja powiem tak, jestem przygotowywana na, przygotowywany na jasnowidza, mam super rozwiniętą intuicję, a jestem celowo zablokowany przez twórcę w jasnowidzeniu, dlatego że jednym z moich zadań i moich uczni jest praca w piekle. Ja wyciągam po prostu dusze uwięzione niesłusznie, wyciągam po prostu do, winduję je do góry. Nas na ziemi jest czterech, którzy mają prawo windowania dusz do góry, a rocznie ich winduje kilkaset tysięcy.
Te cztery osoby się spotykają ze sobą?
Każdy pracuje indywidualnie.
W ogóle
Czasami się wymieniamy, pomagamy sobie. Czasami po prostu ja jestem za słaby, żeby zrobić takie windowanie, to mi pomaga jeden z moich kumpli tam, ale to jest wszystko już poustawiane odpowiednio.
moim i Państwa gościem był pan Józef Ciuraj, uzdrowiciel duchowy i nauczyciel. Dziękuję Państwu za uwagę.